Witam, witam. Następny taki, jak to powiedzieć, prezencik. Fanka i fan podarowali dzisiaj na fakturze. Tak mówiłem. O 11 się ustawiliśmy. Ja dostałem taki fajny zegarek, mi się podoba. Taki dolar. Dziękuję, dziękuję za taki ładny upominek. Bardzo fajny. No a Kobra dostała coś takiego na ręce. Ogólnie pozdrawiam. Bardzo mi się podoba ten zegarek. Zobaczcie, fajny. Bardzo fajny ten zegarek. A widzicie. Ci, co nie było ich dzisiaj na fakturze, niech żałują. A specjalnie przyjechaliśmy do Łodzi, żeby z wami się spotkać, ale nie chcieliście, wasza broszka. No i tak, zobaczcie, dostaliśmy bardzo ładne. Kobra dostała coś takiego bardzo ładnego. Widzicie? No. Nie warto słuchać trolli, a wy słuchacie ich. Później macie do nas pretensje? Uuu. I'm sorry. To nie miejcie do nas, tylko do siebie. Fani, że słuchacie tych trolli. A mówiliśmy, że dzisiaj będziemy na fakturze o 11. A nie chcieliście przyjść niektórzy. To płaczcie teraz. A widzicie? Nie warto ich słuchać, a wy słuchacie jak idioci. To wychodzicie jako frajerzy. Bo oni przyszli zrobić z nami zdjęcia, pogadaliśmy, dali bardzo ładne prezenty. A widzicie? Żałujcie teraz. Patrzcie. Tylko się nie popłaczcie, że nie byliście. Wasza broszka, nie moja. Tak mówiłem. Słuchajcie ich, tak będziecie się wpierdolicie i gówno, to się wpierdalacie, ale ja z tego wyrosłem. Mam swój rozum, fani, a nie kogo słucham, jak wy to robicie, kurwa. I tym się różnimy. Że ja mam w dupie tych trolli, a wy nie umiecie mieć ich w dupie. To miejcie, kurwa. Co jesteście ciotami? Sorry, że nie macie ich w dupie. Ja mam ich w dupie, mam wyjebane. I się nie przejmuję, bo mi mogą tylko opierdolić loda. Na to ich stać. A wy się boicie zalajkować? Bo będą was hejtować? Co to są za hejty? O kan dupę można wytrzeć, fajnie. Robią nam reklamę i kasa idzie do kieszeni też. Bęc.